Znowu leci przekręt, a ja wątpię w te ich dobre intencje. Miało być dobrze, a oni ciągle chcą więcej. A ja mówię, co tu się dzieje. Wierz mi, każdy dla siebie napełnia kieszenie. Wierz mi, tamci chcieliby kupić ziemię, a my tutaj na dole dostajemy tylko cenę. Jesteśmy P L N-em, a co robisz w niedzielę? Idziesz do kościoła, jarasz jońkę z Andrzejem, nieważne. Tam na górze są złodzieje, a my jedynie jesteśmy młodym pokoleniem. Politycy, idealna ekipa, tak idealna, że nie ogarnie tego logika.
Podnieśli wat!
E, ja bym chciał jeszcze klawiszy więcej obu ze wskazaniem na górny, że górnego tak no, troszeczkę więcej, a tego tak trosiuniu więcej dolnego. Będzie dobrze.
Więcej gonią nas w nieświadomości, stoimy tu z boku, nie wiemy za czym to pościg. Weź się zatrzymaj, pójdź sobie dyma, tam wciąż te dziwki, koks i strzelanina. Ja nie wchodzę, wybacz, bo nie ma co ukrywać. Nie interesują mnie te tematy, więc bywaj, goń ich drogi, jeżeli chcesz, chyba że nie, no to chodź tu i pochłoń się. Teraz czeka cię relaks, no i uwierz mi, nikt już tu za tą gonitwą nie tęskni. Głupota i kłótnie, tam najlepszy każdy. Co? To niby ja jestem niepoważny, chciałbym żyć spokojnie.
E, Jak tam?
Mi starczy.
Okay. E, jeszcze ostrzejszy fragment zagramy, dobra? Jeden dla pewności.
Refren, tak?
Bardzo łatwopalne.
Raz, raz, dobra, czy wszyscy są gotowi? Czy wszyscy są gotowi na zespół Raggafaya, który tutaj wejdzie i zrobi prawdziwy faja? Ale was cały czas nie słyszę, proszę was bardzo, ja chcę was usłyszeć! I chcę teraz słyszeć was Raggafaya, jeden głos, Raggafaya! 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 Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, przed wami najlepsi, Najwspanialsi, jedyni w swoim rodzaju zespół Raggafaya!
Witamy wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy, jak już zostało powiedziane, Raggafaya. Przyjechaliśmy do was z pięknego Koszalina. Słońce nam tu za bardzo nie świeci, więc się nie spalicie. Nie musicie się tego bać. Wyjdźcie do nas zewsząd. To leci tak, ej, ej. Zielona broń? Nie, to nie wojsko. Powiedz mi lepiej, ziom, co z tą Polską? W sercu serce staje mi serce, a pierdolonym priorytetem pierdolony stres jest. Żyję w zwolnionym tempie? Nie rozumiesz. Bije bić serce, bo chcę zrozumieć. Żyję żyć będę, bo mam tu płomień. I wiesz co, ziomek, zaraz napierdalam w sumie tak.
To dobra impreza, ja dobrze wiem, wchodzę i namierzam, wypuszczamy tlen. Tu to ta muzyka, my pójdziemy tam, gdzie będziemy się bawić, to Regenwalde, to Regenwalde, my znamy tą prawdę. Mówimy do ciebie, mówimy to jak najbardziej. Mamy chęci na dobrą zabawę, daj do góry dłonie. Wow, wow, właśnie tak się tu bujamy, wow, wow. Lecimy, lecimy razem, wow. Właśnie tak. Słuchajcie, czy był tutaj ktoś, czy jest tutaj ktoś, kto był tutaj wczoraj? Byliście tutaj? Czy to była dobra impreza? Czy dzisiaj będzie dobra impreza? Właśnie tak!
Panie i panowie, bracia i siostry, Regenwalde, jesteście z nami! There is no compromise. In a positive style. There is no compromise.
There is no compromise. In a positive style. There is no compromise.
Duże bramki, duży jamajski swetę. Jaram to się ciągnie podczas sound systemem. Nie ma to jak ostre jamajskie poczynania. Dużo lenistwa, dużo gadania. Dużo durnych, po co się żyć? Zapnie zagłosują emeryci, terroryści. Dziurę budżetową naliczyne się oblicza. Potrzebujemy znowu Balcerowicza.
There is no compromise. In a positive style. There is no compromise. I witamy wszystkich bardzo serdecznie ponownie. Słuchajcie, powiedzcie mi tak szczerze, czy macie jeszcze siłę na kolejny dzień koncertowania po wczoraj? Jakże mnie to cieszy, moi drodzy, utwór cza-cza-cza. A może zrobimy sobie taką staweczkę, póki tam jeszcze sobie grzebiesz przy tym metronomku. Reggae! Czy lubi pani czaczę? Czy czaczę pani zna? Ja pani wytłumaczę, co znaczy cza-cza-cza. Rewind selecta! I teraz mi pójdź jak to powinno brzmieć.
Raz, dwa, trzy, miasta się rozległy alarmy. To ragowe dźwięki, zabierz koleżanki. Powalamy mury, pada Babilona bandy. Mówię sobie, zatańczmy to. Przygotowana muzyka specjalnie dla was, to was. Gitara, wokal, beat, cała sala. Hej, Rudolf, mówię do ciebie i gadam. Tak, pozytywna muzyka i pozytywny czas. Możesz walczyć, ale nie ze zwycięstwem. Patrzysz na ziemię, to muzykę i też reggae to to reggae świat. Kiedy ona gada, wtedy siadaj słowa. Padła na miasto, prawda? Ona zamyka ludzi jak Alcatraz. Ty mów mi, gdzie jest pokój i tolerancja. Nie wiem, ale to są tylko kłamstwa. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, głos zjednoczenia. Positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, głos zjednoczenia. Positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć.
Kiedyś byłem młody, młody, tak że gadanie w tym tempie zyskiwało na sensie. Teraz jestem jednym z tych, co to jarają się szczęściem. Oto moje podejście, spoko już jesteśmy, o tak, tak, tak. Damy ci reggae, damy ci mambo, damy ci sza, sza, sza. Ja to twój muzyczny serwis, siema. Pozwól, że trochę tu namieszam teraz. Spójrz, niebo nie jest poplamione żadną chmurą. Wykorzystaj czas, nie masz go tak dużo. Chociaż ci na mnie już niedługo. Bo mam w sobie siłę natury jak kiedyś długo. Oto te chwile, by pociąć moje życie. Jak się nakręcę, daj w górę ręce. Jesteś na lecie, ja to naszkicuję i do ciebie podeślę. Zawinę ręce, nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, moc zjednoczenia, positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, moc zjednoczenia, positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, moc zjednoczenia, positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, moc zjednoczenia, positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, moc zjednoczenia, positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć. Nadejdzie dzień, nadejdzie teraz. Positive music, moc zjednoczenia, positive music. To jest cisza dla tych, co tu mogą mury burzyć.
Dziękujemy, Regenwalde.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy bardzo. Słuchajcie, no cóż, mamy tutaj także troszkę mamy piasku, a widzę, że Paweł biega, lubi biegać, to taki nasz biegacz, znajomy. W ogóle dopingujcie Pawła, on będzie brał udział w maratonie za dwa miesiące. Dookoła świata. <laughs> Tak. Słuchajcie,